Więc z dworca autobusowego do meczetu jest bezpośredni autobus dziewięćdziesiąt cztery i kosztuje dwa. I potem jak wysiądziecie, to nie idźcie w stronę e, meczetu, tylko w stronę takiej kolumny, bo tam pod ziemią jest przejście. Pod ziemią jest przejście do meczetu e, i jest też centrum handlowe. Trzeba być zakrytym, więc dostaje się takie sukienki. Są trzy kolory. Taki różowy, czerwony i niebieski. Mi dały akurat ten. Porada, jak coś, to strasznie dużo osób tutaj robi zdjęcia, więc jak chcecie mieć jakieś fajne zdjęcia bez ludzi, to trzeba długo poczekać. Rzecz, której mi tutaj brakowało, to to, że nie ma żadnej takiej informacji w ogóle o, o tym, co to jest, kto to zbudował, jakieś takie bardziej przydatne rzeczy, ale ciągle jestem w Abu Dhabi, jest już wieczorem. Wyszło na to, że tylko zdążyłam pojechać do e, meczetu szejka Zayed, nie wiem, jak to się mówi, bo wszystko to jest daleko, po prostu trzeba takie odległości pokonywać. W jedną stronę to jest godzina transportu, ale też wyszłam za późno, więc tylko to odwiedziłam i poszłam do restauracji.
E, z tego co zauważyłam, to Abu Dhabi jest inny, jest mniej tutaj na pewno e, turystów i mniej w ogóle ekspatów, jest więcej Arabów po prostu, no i Hindusów. E, wracam do hostelu, ale w drodze może opowiem coś. Więc dzisiaj, tak jak mówiłam, tylko zobaczyłam tą, ten meczet i byłam w restauracji. Są inne rzeczy, które, które można zobaczyć w Abu Dhabi, e, tak jak market daktyli, kilka różnych rzeczy. I to podam w linku. Nie byłam tam, więc nie mogę tak szczerze polecić, tylko to jest tam, gdzie bym poszła, jakbym się obudziła wcześniej i miała więcej czasu. Mm, ale to będzie wszystko w opisie, więc to wstawię.